Don't have too much faith in the Polish political leadership because I do believe they are, they have dreams of grandeur that uh, aren't matched by reality.
Nie mam jednak zaufania do polskich władz politycznych, bo wydaje mi się, że żyją one snami o potędze oderwanymi od rzeczywistości.
And I'm also concerned that they believe that the United States views them as important, that the United States will back them up to the hilt.
Obawiam się też, że ich przedstawiciele wierzą, że Stany Zjednoczone uznają Polskę za istotną.
And all I would ask the Polish people to do is reflect on everybody the United States calls friend and what has happened to them.
Warto, żeby Polacy popatrzyli na los tych, których Stany Zjednoczone uznawały za swoich przyjaciół. Co się z nimi stało?
We were friends to the people of Afghanistan.
Byliśmy przyjaciółmi narodu afgańskiego.
How did that work out?
Czym to się skończyło?
We were friends with the Kurds.
Byliśmy przyjaciółmi Kurdów i co?
How is that working out? And then I would also remind Poland about this. We were very close allies with Germany, closer than we've ever been with, with a longer relationship.
Byliśmy bardzo bliskimi sojusznikami Niemiec, znacznie bliższymi niż kiedykolwiek Polski. I właśnie zaatakowaliśmy Niemcy.
And we just attacked Germany. We declared war on Germany without a declaration.
Zaczęliśmy z nimi niewypowiedzianą wojnę.
We carried out an economic Pearl Harbor by blowing up the Nord Stream two pipelines.
Zorganizowaliśmy gospodarcze Pearl Harbor. Wysadzamy w powietrze gazociąg północny.
If we're gonna do that to Germany, what would we do to you?
Jeśli mogliśmy zrobić coś takiego Niemcom, to co możemy zrobić wam?
Beware of American friendship, because it's oftentimes fatal.
Uważajcie na tą amerykańską przyjaźń, bo czasami kończy się ona tragicznie.
Don't put, don't trust the United States.
Nie ufajcie Stanom Zjednoczonym, wierzcie w to, co dobre dla Polski.
Trust Poland. Trust what's best for Poland. And if the United States can act in a way that helps Poland achieve the security it needs, great.
Jeśli Stany Zjednoczone działają w sposób zwiększający bezpieczeństwo Polski, to świetnie.
But the United States doesn't care about Poland.
Ale Stanów Zjednoczonych Polska nie obchodzi.
I'll just make this straight up. We care for Poland as much as we care for Ukraine.
Przejmujemy się Polską nie bardziej niż Ukrainą.
And we're willing to allow Ukraine to be destroyed as a modern nation state.
A przecież pozwalamy na zniszczenie Ukrainy jako państwa narodowego. To samo zrobimy z Polską, by osiągnąć własne cele.
That's what we will do to Poland, too, to achieve our objectives. We will sacrifice you in a heartbeat.
Poświęcimy was. Nie obchodzicie nas, nie kochamy was, nie jesteśmy waszymi przyjaciółmi.
We don't care about you. We don't love you. We're not your friends. We're using you for our greater geopolitical strategies to secure continued American hegemony over Europe and the world.
Wykorzystujemy was w naszej wielkiej strategii geopolitycznej, która ma zabezpieczyć amerykańską hegemonię nad Europą i światem.
That's all you are. You're a pawn on the American chessboard, and we will sacrifice that pawn whenever we feel we need to sacrifice that pawn.
Jesteście pionkiem na amerykańskiej szachownicy, którego możemy w każdej chwili poświęcić.
And if Poland doesn't understand that, then you shall reap what you sow.
Apeluję dlatego do każdego Polaka, by popatrzył, co dzieje się za miedzą na Ukrainie.
But again, I just ask every Pole to look across the border and see what's happening in Ukraine.
Tak właśnie Ameryka traktuje swoich przyjaciół.
That's how America treats its friends. It will sacrifice every Ukrainian necessary to achieve their larger objectives vis-a-vis Russia.
Nie interesuje ją Ukraina, lecz wyłącznie polityka wobec Rosji.
They don't care about Ukraine. They only care about their policy towards Russia.
Po zniszczeniu Ukrainy Polska jest następna w kolejce.
And once Ukraine is destroyed, Poland's next. We'll sacrifice you.